Dla turystów wszelakich z różnych narodów w polskim narodzie można przybyć i mocno nienawidzieć. W niedzielę się przyszykować, wygadać, a potem się zgadać, mocno nienawidzieć. Mądrzy wcześniej nadali, by wtedy nienawidzieć w poniedziałek. Wtedy gdzieś tam poniedziałek, wtedy czekają w niedzielę. <laughs> Ze spokojem, że przyjdzie ten czas niebawem, że szybko, że zdołają się wyładować. Ruszą na koniach, by go zwyciężyć, by nienawiści więcej nie było. W tych czasach w samochodach, na rowerach, w powozach, czy pieszo, czy w biegach. Wyruszą, by pokonać poniedziałek. Jak temu dadzą radę? Nienawiścią względem tego dnia? Może być dziwnie, bo można namnożyć wiele nienawiści wokoło. A jeśli tak ruszyć z miłością i chcieć pokonać nienawiść do tego, że trzeba znowu iść do pracy, zamiast się totalnym rajem na tym świecie raj, r, rajskowatościować, miłością za radą mądrą, miłością swoją się stanowić, wtedy postępliwie faktycznie idzie być bliżej tego, by już w przyszłości nikt nie musiał iść do takich wszelakich prac, musieć iść pracować, a za to bawić się bardziej mógł cały świat.